Bardzo proszę w takim razie pan Marcin Wójcik z Koalicji Żywa Ziemia i jego prezentacja z pięknymi krowami na pierwszym slajdzie. Zaraz je zobaczymy.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Zastanowimy się dzisiaj, jakie zmiany są pożądane w rolnictwie, aby wypełnić zobowiązania polityki klimatycznej, w tym zdolność do pochłaniania dwutlenku węgla. Reprezentuję koalicję Żywa Ziemia. Na wstępie, obecnie globalne emisje dwutlenku węgla sięgają 41 gigaton na rok. By osiągnąć cel ustalony na paryskiej konferencji klimatycznej, konieczne jest pochłanianie 15 gigaton na rok dwutlenku węgla. Gleby mają potencjał zgromadzenia 4 do 5 gigaton dwutlenku węgla na rok. Są zatem w stanie w znaczny sposób przyczynić się do ratowania klimatu. Pozwoliłem sobie sprawdzić tą informację, jak to wygląda od strony takiej naukowej, tam to było z czasopisma popularno-naukowego. I tutaj za doktor Anną Sierpińską, Nauka o klimacie, Uniwersytet Warszawski. Prognozy dotyczące zmian w światowych zasobach zgromadzonego w glebach węgla organicznego w XXI wieku są bardzo rozbieżne. Od straty 37 gigaton do zyskania 146 gigaton. Przeliczając te wartości na CO2 możemy wyliczyć, że w glebach możemy średnio w roku zatrzymać nawet 5,4 gigatony dwutlenku węgla na rok. Te 5,4 gigatony dwutlenku węgla jest to ta bardzo optymistyczna wersja. Skąd te rozbieżności? Tak jak tu już na wstępie rozmawialiśmy o deszczu, mamy zmiany klimatyczne i nie do końca jesteśmy w stanie przewidzieć, co się będzie działo w przestrzeni rolniczej, w przestrzeni produkcyjnej, jak będą wzrastały rośliny, ile rośliny będą miały wody i tak dalej, i tak dalej. Stąd też te rozbieżności. Zerknijmy, jak wygląda sytuacja w chwili obecnej w Polsce. I tutaj mamy na tym slajdzie przedstawiony bilans materii organicznej w glebach w latach 2007-2020. Była to prognoza, i z której wynika, że średnio w roku tracimy na hektarze niemal pół tony węgla. Stąd widzimy, że ten stan obecny w rolnictwie odbiega od tego życzeniowego, który tu byśmy chcieli, żeby w którym kierunku, żeby to poszło. O tym, z czego to wynika, zaraz Państwu powiem więcej.
W głównej mierze to jest kwestia sposobu uprawy, tego, czy rolnictwo jest wprowadzone w sposób konwencjonalny czy ekologiczny, kwestia chemizacji rolnictwa, kwestia ilości zabiegów i wielu, wielu innych danych, czy tutaj wielu, wielu innych aspektów. Jednym z nich jest choćby nawet rodzaj rośliny, którą uprawiamy. I tak jak tutaj widzimy, współczynnik reprodukcji i degradacji glebowej substancji organicznej jest różny dla różnych produktów rolnych. Okopowe warzywa to jest średnio ubytek substancji organicznej na poziomie tony 400. Kukurydza, warzywa liściowe tona 150. Zboża oleiste pół tony, strączkowe, trawy, mieszanki i ich mieszanki, rośliny motylkowe, czyli rośliny bobowate, tak jak koniczyna i tym podobne, mają tutaj dodatni ten bilans, bo tu już możemy dostarczyć do gleby blisko 2 tony substancji organicznej oraz międzyplony, czyli uprawa wzbogacona też, gdzie też dostarczamy tą substancję organiczną. To wszystko, powiedzmy, to są szacunki. W praktyce większość zależy od tej agrotechniki i o tych zmianach, o których będziemy zaraz mówili, w którym tutaj kierunku mamy czy powinniśmy iść. I tak na dobrą sprawę, jeżeli zmienimy system gospodarowania, możemy kumulować węgiel organiczny w glebie zamiast go tracić. Jako rolnicy możemy przyczynić się do sekwestracji nawet 10 ton i więcej dwutlenku węgla na hektar na rok. Podałem Państwu tutaj przykłady z Polski, gdzie tracimy średnio pół tony materii organicznej na hektar w roku. Dla przykładu są miejsca, na przykład w Hiszpanii, gdzie rocznie na jednym tylko hektarze tracą rolnicy nawet 90 ton gleby na jednym tylko hektarze. Więc to są ilości bardzo, bardzo znaczne. Jest cały szereg metod, które możemy zastosować w rolnictwie, żeby przeciwstawić się temu zjawisku. Nie tylko już w rolnictwie ekologicznym, ale także i w konwencjonalnym. I tutaj tak dla przykładu tylko, nawet pół tony możemy zwiększyć ilość węgla, która nam pozostaje w glebie. Ta pozostaje dodatkowo, która zostaje wprowadzona do gleby. Wzbogacona rotacja. Dalej mamy kompost i obornik, nawet do tony węgla organicznego na hektarze więcej. Poprawa użytków zielonych, wprowadzenie agroleśnictwa. Na tym agroleśnictwie troszkę więcej się zatrzymamy.
Z tego względu, że jest to bardzo istotny element. Niemniej jednak, jako że jesteśmy na konferencji Energia dla Niezależności, zwróćmy także uwagę na jeden bardzo ważny aspekt. Rolnictwo ekologiczne zużywa 2 do 7-krotnie mniej energii niż rolnictwo konwencjonalne. W praktyce wygląda to tak, iż do rolnictwa konwencjonalnego musimy włożyć więcej energii, niż wyciągniemy z tego rolnictwa w postaci produktu. W przypadku rolnictwa ekologicznego niejednokrotnie jest tak, że nawet połowę energii tej, że wyciągamy dwukrotnie więcej energii w postaci produktu niż wkładamy do produkcji. Więc warto też zerknąć na to rolnictwo z punktu widzenia przepływów energii. Te pożądane zmiany. Bardzo często mówi się teraz o rolnictwie zrównoważonym. Ja wtedy zadaję pytanie, co my chcemy w tej chwili zrównoważać? W momencie, w którym mamy taką, a nie inną sytuację w kontekście gleb, bo tutaj jeżeli mówimy o węglu i o tym magazynie węgla, musimy przede wszystkim mówić i myśleć o glebach. Jeżeli zrównoważymy, to pytanie, czy to nie jest w dalszym ciągu troszkę za mało. Stąd też ciekawym rozwiązaniem dla rolników jest tak zwane rolnictwo regeneratywne. Ono ma tutaj w niektórych miejscach cele czy tam metody działania są bardzo zbliżone do tych, które pojawiają się w rolnictwie węglowym. Niemniej jednak ten cel podstawowy jest tutaj troszkę inny. W tym rolnictwie regeneratywnym to są takie systemy jak systemy bezorkowe, systemy rolno-drzewne, czyli agroleśnictwo, holistyczne wypasy, systemy wypasu, żywa ziemia, keyline farming, czyli tematy dotyczące wody, polikultura i produkcja mieszana oraz nowinka w Polsce w rolnictwie, bardzo taka niszowa działalność, czyli biowęgiel jako środek nawozowy. Co to jest w ogóle rolnictwo regeneratywne? Rolnictwo regeneratywne, ekologiczne poprawia efektywność wykorzystania zasobów, zamiast je zubażać. Jest to całościowe podejście do rolnictwa, które zachęca do ciągłego wdrażania innowacji w celu odniesienia korzyści środowiskowych, społecznych, ekonomicznych oraz komfortu osobistego. Tak w skrócie można by było powiedzieć, że działamy w zgodzie z naturą, a nie przeciw niej, bo tak na dobrą sprawę często to rolnictwo, z którym mamy w chwili obecnej do czynienia, jest działaniem przeciwko naturze.
Wspominałem o agroleśnictwie. Wielu ludziom agroleśnictwo kojarzy się z rolnictwem w lesie. Nic bardziej mylnego. Jest to celowy, tutaj to słowo celowy podkreślam, sposób gospodarowania ziemią rolną, w którym produkcja roślinna i lub zwierzęca współistnieje na tym samym obszarze z roślinnością drzewiastą i lub krzewami. Czyli jednocześnie prowadzimy tą podstawową produkcję rolną oraz tą dodatkową produkcję drzewną lub produkcję z drzew. Jak to wygląda? W kontekście tych innowacji w rolnictwie ONZ określiło agroleśnictwo jako najważniejszą innowację w rolnictwie w XXI wieku. We Francji do roku 2030 przyjęto, że ponad 50% gospodarstw rolnych stanie się gospodarstwami agroleśnymi. Mówimy o innowacji. Ja tutaj bardziej skłaniam się ku definicji agroekologii, do wiedzy naszych dziadków. To jest rycina z XV-wiecznej francuskiej książki, na którym mamy doskonale zaprezentowane agroleśnictwo. Czyli tak na dobrą sprawę zaczynamy wykorzystywać wiedzę naszych dziadków, naszych pradziadków w praktyce rolniczej. Troszkę nam się tutaj to pogubiło, gdzieś to wszystko zniknęło. Niemniej jednak w Polsce już tu Dezydery Chałapowski zakładał zadrzewienia w Turwi. W chwili obecnej mamy tam park krajobrazowy imienia generała Dezyderego Chałapowskiego, gdzie wprowadzał zadrzewienia między polami, zadrzewienia przeciwwietrzne, które tutaj miały pozytywnie wpływać na rolniczą. Gdzie znajduje się agroleśnictwo? Tak na dobrą sprawę mamy takie uprawy tradycyjne, uprawy orne, mamy produkcję zwierzęcą oraz lasy, jeżeli popatrzymy na te grunty, choćby nawet i w Polsce. Uprawy tradycyjne zintegrowane z hodowlą zwierząt nazywamy rolnictwem mieszanym. Dlaczego jest to takie istotne, za chwilkę powiem. Niemniej jednak zarówno uprawy tradycyjne, uprawy rolnictwo mieszane oraz hodowla zwierząt zintegrowane z drzewami i krzewami nazwiemy w tym miejscu agroleśnictwem.
I tak na dobrą sprawę, jakie są cele agroleśnictwa? Łagodzenie zmian klimatu oraz wzrost żyzności gleby, ochrona zasobów wód i jej jakości, ochrona gleby przed erozją wietrzną i wodną, wspieranie różnorodności biologicznej obszarów wiejskich, poprawa mikroklimatu, cele produkcyjne, zarówno drewno, biomasa, inne produkty, owoce, grzyby, zioła. Zróżnicowanie produkcji rolniczej i poprawa rentowności gospodarstw, poprawa jakości żywności, wzrost atrakcyjności turystycznej wsi oraz zapobieganie porzucaniu gruntów rolnych. Jak widzimy, tych celów agroleśnictwa jest bardzo dużo. To nie jest tylko kwestia sekwestracji węgla, kwestia przeciwdziałania zmianom klimatycznym. Jest to też kwestia adaptacji rolnictwa do zmieniającego się klimatu. To dbanie o środowisko pozwala nam przy mniejszych nakładach osiągnąć większą produktywność, lepsze wykorzystanie zasobów naturalnych. Zmniejszają się nakłady, w tym właśnie te nakłady energetyczne, o których tutaj wspominałem. A efekty mogą być znacznie lepsze niż w przypadku rolnictwa konwencjonalnego. Co dodatkowo, gdzie jeszcze dodatkowo uzyskujemy dywersyfikację produktów, czyli oprócz tego, że możemy tak na dobrą sprawę wyprodukować porównywalne lub większe ilości żywności, jednocześnie mamy dodatkową produkcję w postaci właśnie drewna, owoców, grzybów i innych. Te systemy rolno-drzewne, agroleśnictwo też są dość mocno zróżnicowane. Mamy tutaj uprawę alejową, mamy sylwopastoralizm, czyli użytkowanie leśno-pastwiskowe, czyli zadrzewione pastwiska, pasy wiatrochronne, pasy buforowe oraz ogrody leśne. Tak pokrótce tylko. Systemy drzewno-orne, uprawa współrzędowa. Między rzędami drzew uprawiamy rośliny rolnicze. Drzewa są rozstawione zazwyczaj w odległości od 26 do 74 nawet metrów, rzędy drzew. Ma to na celu poprawę warunków wzrostu roślin rolniczych i to jest główny, podstawowy cel dla rolnika. Przeciwdziałanie wywiewaniu wilgoci z gleby, ochrona produktów rolnych, ochrona przed wiatrem, przed wylegiwaniem zbóż i wiele, wiele tutaj innych aspektów. W kontekście konkurencyjności mamy tutaj też na jednym ze zdjęć pokazane, że tej konkurencji korzeniowej tak na dobrą sprawę nie ma. W systemach ornych jest ona wyeliminowana. W systemach leśno-pastwiskowych możemy także zastosować pewne techniki, które pozwolą nam tego uniknąć. Mówili w kontekście gazów cieplarnianych. Ja tylko wspomnę, że sadząc topole, bardzo częstym takim elementem systemów agroleśnych w naszym regionie geograficznym są topole. Sadząc topole, jedna topola w wieku 30-35 lat może osiągnąć znacznie ponad 2 metry sześcienne drewna, więc możemy sobie policzyć, jaki tutaj jest wielki przyrast tej biomasy, a co za tym idzie, ile tego węgla zostaje zmagazynowane w drewnie i w masie korzeniowej. Dodatkowo przyczyniają się nam do powstawania próchnicy. Próchnica jest tutaj bardzo ważnym takim elementem. Próchnica składa się w 58 do 62% z węgla. I tak na dobrą sprawę, mówiąc o węglu i zatrzymywaniu węgla w glebie, mówimy o budowie warstwy próchnicznej. Jak jest to istotne, wystarczy wspomnieć tylko, że 1% próchnicy w glebie może zatrzymać 160 do 180 metrów sześciennych wody na hektarze. Ilość próchnicy w glebach w Polsce spada nam dramatycznie. Są regiony w Polsce, gdzie zawartość tej próchnicy zeszła już do połowy procenta. Zazwyczaj ta wartość waha się w przedziale od 2 do 6% w zależności od rodzajów gleb. Niemniej jednak możemy na to, żeby tej próchnicy w glebie było więcej. I tak jak tutaj wspomniałem, z jednej strony sekwestracja węgla, z drugiej strony poprawa warunków produkcyjności, wilgotności gleby, temperatury, parowania, obniżenie prędkości wiatru. I tutaj tych, powiedzmy, czynników ochronnych, czy też poprawiających produkcję jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Stąd też może to być bardzo atrakcyjne dodatkowo dla rolników. Systemy leśno-pastwiskowe, zadrzewione pastwiska w różnych układach, plantacyjna uprawa drzew szybko rosnących w rozluźnionej więźbie, wypas bydła w sadach tradycyjnych i żywa infrastruktura pastwiska, żywopłoty w połączeniu z pasami drzew. Jest tutaj naprawdę wiele, wiele tych rozwiązań, które możemy zastosować. Tutaj mamy przykład, wypas owiec w plantacyjnej uprawie jesiona, Wielka Brytania.
W kontekście sylwopastoralizmu dochodzą nam tutaj takie aspekty jak produkcja paszy, liściarki, owoce oraz poprawa dobrostanu zwierząt. Pasy wiatrochronne. Jeżeli chodzi o zadrzewienia w Polsce, mamy w chwili obecnej dość mocny kryzys. Tych zadrzewień z roku na rok nam ubywa. Pasy wiatrochronne w kontekście zmian klimatu i sekwestracji gazów cieplarnianych naprawdę dużo mogą tutaj zdziałać. Stąd też jest to temat, który bardzo mocno wraca do tematów rolnych. Odpowiednie rozwiązania, zapisy znalazły się także w nowym programie rozwoju obszarów wiejskich, gdzie takie rozwiązania będą wspierane do zastosowania u rolników. Tutaj mamy gospodarstwo doświadczalne Gunnarsholt, Islandia, pasy przeciwwietrzne, układ, jaki jest tutaj zastosowany. Islandczycy, tak na dobrą sprawę specjaliści od wiatru, na szeroką skalę wprowadzają pasy przeciwwietrzne nie tylko między polami, także przy drogach, wszelkie naturalne linie tutaj wykorzystują, żeby poprawić te warunki. Pasy mogą być jednorzędowe, dwurzędowe, pięciorzędowe, nawet siedmiorzędowe. Wszystko zależy od tego, ile mamy miejsca do dyspozycji. Pasy buferowe w kontekście ochrony wód to także jest sekwestracja węgla. Dodatkowo ta sekwestracja może być tym większa, że te pasy buforowe wykorzystują nam nawozy, biogeny spływające z pól. Z jednej strony mamy ochronę wód przed eutrofizacją, przed zanieczyszczeniami tymi biogenami. Z drugiej strony mamy kolejne przestrzenie zielone, tereny zielone, absorbujące nam tutaj ten węgiel. I tak na dobrą sprawę pasy buforowe mogą zatrzymać nawet 98% spływu biogenów z pól. Stąd też jest to bardzo, bardzo istotny element w kontekście ochrony zasobów wodnych i w naszym przypadku ochrony Bałtyku.
Panie Marcinie, proszę powoli o kończenie.
Dobrze.
2 minuty.
Bardzo polecam Ogólnopolskie Stowarzyszenie Agroleśnictwo, stronę. Można znaleźć tam dużo, dużo więcej informacji na ten temat. Mamy także temat holistycznych systemów wypasu. Bardzo ciekawy temat zapoczątkowany przez Alana Savorego, Holistic Management. Naprawdę warto się z tym tematem zapoznać. On jest oparty o krzywę wzrostu traw, czyli działanie w rolnictwie w okresie tego najintensywniejszego wzrostu traw, czyli największej sekwestracji węgla, największej produkcji biomasy. Niesamowicie ciekawy temat, mówiący także o stopniu zgryzania przez bydło inne zwierzęta runi pastwiskowej, o wzroście korzeni i wzroście tej biomasy. Sekwestracja następuje wtedy, kiedy mamy wiązane, kiedy po prostu rośliny przyrastają, kiedy jest zielona masa, kiedy jest fotosynteza. Stąd też tutaj są to metody ukierunkowane na zwiększenie tempa przyrostu runi pastwiskowej poprzez zwiększenie okresu odpoczynku runi pastwiskowej. Można to wykorzystać także w kontekście promocyjnym. Nature means business. Przykładami może być Pasture for Life, wołowina grass fed. Wołowina może być produkowana z zerowym albo nawet i ujemnym śladem węglowym. Wszystko zależy od techniki, jakie tutaj zastosujemy. To są bardzo ważne aspekty, które tutaj nam się gdzieś gubią i w tej nagonce czasami na to mięso nam gdzieś giną. Żywa ziemia, jeszcze tylko to może na koniec. W momencie, w którym jest tak zaawansowana chemizacja rolnictwa, tracimy żywe organizmy w glebie. Wystarczy wspomnieć, że w glebie na hektarze mamy około 15 ton w zdrowej glebie, 15 ton organizmów żywych, co odpowiada około 30 krowom, jeżeli byśmy to tak mogli przeliczyć. I w momencie, w którym nie ma tych organizmów, nie mamy jak przetworzyć martwej materii organicznej na próchnicę. Nie zaistnieją nam procesy humifikacyjne. Zadbanie o wody, cykl wodny z cyklem węglowym wzajemnie się przenikają. Jeżeli nie będziemy mieli wody, nie będzie produkcji rolniczej. Jeżeli nie będzie produkcji rolniczej zielonej masy, automatycznie nie ma sekwestracji węgla.
Różne techniki, które tutaj możemy zastosować w oparciu o linie konturowe terenu. Mała retencja, o niej wspominałem, 1% próchnicy w glebie może zatrzymać nawet 160 do 180 metrów sześciennych wody. Polikultura i produkcja mieszana, czyli rolnictwo mieszane. Też bardzo fajna sprawa w kontekście różnych modeli biznesowych. Tutaj przykład gospodarstwa Polyface Farm, najsłynniejszego rolnika na świecie, jak to niektórzy się śmieją, Joel Salatin. I jest produkcja nawozów naturalnych, które są wykorzystywane w produkcji rolniczej. Nie ma importu nawozów, czyli ten przepływ energii jest tutaj dużo, dużo korzystniejszy. Biowęgiel, czyli też bardzo ciekawa sprawa, drobnoziarnisty karbonat, masę organiczną poddajemy procesowi pirolizy, powstaje biowęgiel i wprowadzamy ten węgiel do gleby. Węgiel, który może trwać w glebie do blisko 1000 lat, niesamowicie poprawiając nam warunki dla wzrostu roślin i utrzymania wody w glebie, nawozów i tym podobnych. Oraz systemy bezorkowe, coraz bardziej popularne w Polsce. Wszystkie te działania przyczyniają się także do wzrostu różnorodności biologicznej. Dzikie zapylacze, zdrowsze i stabilniejsze systemy rolne, wydłużone łańcuchy troficzne, wsparcie i wzbogacenie cykli wodnego i węglowego. Ta różnorodność biologiczna z upraszczaniem składu, wprowadzeniem monokultur nam niesamowicie spada, a to przyczynia się także do zatrzymania tej zmniejszenia ilości sekwestracji węgla. Dziękuję bardzo za uwagę i przepraszam za minimalne przeciągnięcie czasu.